Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym vlogu, w kolejnym odcinku. Dzisiaj niedziela i wybieramy się z żoną do teściów, znaczy się do moich teściów, czyli jadę do swojej mamusi. Dajcie znać, czy Wy też tak do teściowej chętnie jeździcie. <laughs>
A ty chętnie jeździsz?
Ja? Bardzo chętnie jeżdżę. Jadę, bo dzisiaj ma być rosołek, także jadę na rosołek dzisiaj do mnie.
Tak.
Także jedziemy sobie właśnie
Rosołek specjalnie po sobocie.
po sobocie, no szwagier mnie odwiedził, także nie, trzeba się jakoś wspomóc. Także jedziemy sobie właśnie do teściów, ale zaraz, zaraz mnie tutaj zgarniecie, gdzie jest film z siewów nawozu. Przecież jest 15 luty. Tak tutaj mocno pisałem, że będzie fajny filmik i co się stało? Gdzie ten filmik? Nie ma go. Znaczy się, czemu go nie ma? Ponieważ mądry Kubuś wpadł na pomysł, żeby troszeczkę sobie zmniejszyć jakość, bo stwierdziłem, że nagrywanie w 2.7K troszeczkę generuje bardzo duże pliki. No i oczywiście zjechałem sobie do Full HD, czyli 180, jak to się mówi? 100, no czyli no, rozdzielczość 180 w 50 klatkach i wydawało mi się, że to wystarczy, ale po tworzeniu materiałów na komputerze stwierdziłem, że to jest totalna lipa. Zresztą co ja wam będę gadał, zobaczcie sami, co z tego wyszło.
No, także tak właśnie widzicie, jak to wygląda. Ta jakość mnie nie zadowala totalnie. Jest bardzo mocne śnieżenie w tych nagraniach, no po prostu porażka, jeżeli chodzi o moje nagrywanie. Nie wiem, może coś zrobiłem źle w ustawieniach. W każdym bądź razie jest to kamera GoPro, rozdzielczość 1080, 50 klatek, bitrate jest naprawdę na wysokim poziomie. No i nie wiem, co się stało. Może, nie wiem, jesteście w stanie mi podpowiedzieć, to napiszcie w komentarzach, chętnie zaczerpnę tutaj czyjejś wiedzy w tym temacie. Na pewno się ona tutaj przyda. Dlatego nie robię tego filmu z tych zasiewów. Nawóz będziemy siać jeszcze na pewno, no na pewno będziemy siać, no nie ma <laughs> innego wyjścia. Także coś jeszcze z tego zrobię, ale tak wracając właśnie do całokształtu tego nawozu, tak jak wszyscy wiecie, 15 luty, można powiedzieć, takie pospolite ruszenie chłopów w pole. <laughs> Tak to oceniam. No bo co, no minister wydał zgodę, co uważam za bardzo rozsądne działanie i żeby więcej takich decyzji właśnie zapadało tak ku przychylności nam jako rolnikom, to na pewno wszystkim będzie się coraz lepiej pracowało, będziemy zadowoleni z tej naszej pracy. My, tak jak widzieliście na wstępie, zaczęliśmy siać nawóz, zaczynając od żyta. Taka troszeczkę kolejność no dziwna, jeżeli chodzi o nasze gospodarstwo, bo powinniśmy zazwyczaj zacząć od rzepaku, potem pszenica, tak, bo wiadomo, w gospodarstwie są priorytety. Natomiast nie zaczęliśmy od rzepaku z racji tego, że nie mamy siarczanu amonu, który pójdzie taką pierwszą dawką na rzepak. Słucham? Padaj. Zaczniemy od siarczanu amonu, który pójdzie jako pierwsza dawka na rzepak. Niestety on jeszcze nie dojechał, nie wiemy, co się dzieje. Zamawiamy w trzech różnych firmach, u trzech różnych, można powiedzieć, dealerów i gdzieś pojawił się zator. Nie wiem, może też macie podobny problem, to dajcie nam znać, jak to wygląda u Was. Dlatego zaczęliśmy od żyta. Żyto dostało saletrę amonową w stężeniu 33,5% azotu, czyli w czystym składniku, znaczy w 100 kg. Dawkę, jaką zastosowaliśmy, to takie 170 do 200 kg na hektar samego nawozu. No tak, żeby ta dawka w czystym składniku wyszła około 50 kg na hektar. To taka dawka startowa i myślę, że ona na start pomoże. Saletra amonowa Działa tak naprawdę w dwóch stanach, znaczy no w stanach, nie wiem, czy się dobrze tutaj wypowiem, ale działa jako saletra amonowa i jako forma azotowa. Ta forma azotowa jest taką najszybszą formą, którą dana roślina może przyjąć. Warunki ma w tym momencie, myślę, że optymalne, bo temperatura na najprzyszły tydzień zaczyna się tak na poziomie 10, tak do 12 stopni tutaj <clears throat> prognozują w naszym rejonie. Więc no taka temperatura, która występuje na początku marca, więc no myślę, że nie popełnimy tutaj jakiegoś wielkiego błędu i po prostu ten azot zostanie bardzo dobrze przyjęty. Dlatego tak zastosowaliśmy taki rodzaj nawozu. Co więcej, można tutaj powiedzieć, że tu Wam zaraz też pokażę zdjęcia, znaczy zdjęcia, no to co nagrałem oczywiście w tej gorszej jakości. Porównajcie sobie, jak wygląda żyto po stanowisku rzepaku, czyli w poprzednim roku był rzepak. Ta sama gleba, bo to jest taka piąta, szósta klasa, więc myślę, że gleba jest tutaj na pewno porównywalna, ale co więcej, jest jedna odmiana po rzepaku, poszła jako żyto hybrydowe. Nie pamiętam dokładnie teraz nazwy, zaraz gdzieś tutaj też pewnie wkleję, będziecie wiedzieli, co to jest za odmiana. Ona jest typowo po rzepaku, czyli bardzo bogata w składniki gleba w danym momencie, no bo wiadomo, rzepak zawsze nawozimy trochę bardziej intensywnie i tutaj rośliny mają co po prostu z tego czerpać. No a druga sprawa to jest hybryda. Hybryda charakteryzuje się takim większym wigorem, takim większym, można powiedzieć, kopniakiem, jeżeli chodzi o rozkrzewianie i potem nawet o sam, co się kończy na plonie. Także nie wiem, polecam. My kiedyś też dawno temu sialiśmy hybrydę, byliśmy z niej zadowoleni, ale hybryda ma to do siebie, że nie można jej po prostu siać w drugim roku, czyli ją po prostu zbieramy i musimy na nowo kupić materiał. Jest to tak genetycznie przygotowane, więc no, trzeba się z tym liczyć, ale no, ona się potrafi odwdzięczyć, potrafi dać tutaj dość spory plon i to wygląda fajnie. Teraz dla porównania zobaczcie, jak wygląda żyto, które po prostu jest jako żyto po życie. Wcześniej było żyto, no wiadomo, są to gleby piątka, szóstka, nie będziemy tam świrować, że zaczniemy wchodzić z pszenicą, z pszenżytem, no bo możemy się zdziwić przy obecnych warunkach suszy <laughs> i na pewno coś średnio wychodzi ten plon, dlatego stosujemy żyto. Żyto jest mniej wymagalną rośliną, jeżeli chodzi o stanowisko glebowe, więc świetnie sobie radzi tutaj przy oczywiście dobrym nawożeniu. I tutaj trzeba pamiętać, żeby w odpowiednim czasie je skrócić, bo jeżeli przegapimy ten termin, no to wyskoczy nam zbyt mocno do góry i no możemy sobie narobić sporego bałaganu, no i to też się odbije w plonie, także tutaj od razu taka moja uwaga.
I tak one mniej więcej wygląda jak na tych teraz zdjęciach. No, czy one wygląda gorsze? Nie wiem. Trudno mi jest to opowiedzieć, bo no to jest jednak piątka, nie ma tam bogatych składników, więc no nie ma co się tutaj rozczulać. No i też to jest jakaś odmiana mieszańcowa. My ją w zasadzie siejemy już trzeci rok z rzędu. Kupiliśmy ją kiedyś od znajomego po prostu tak, żeby coś wsiać. Nie mieliśmy pomysłu na tą działkę, wsialiśmy i do dnia dzisiejszego, można powiedzieć, uprawiamy to, a myślę, że na przyszły rok po prostu wprowadzimy jakąś może konkretniejszą odmianę. No zobaczymy, co czas pokaże. Na pewno, tak jak wiecie, jesteśmy mocno uzależnieni od pogody i no teraz pojawia się kolejne pytanie, no co z tym rzepakiem, kiedy w niego wejść? Rzepak, jak widzicie, u większości gospodarzy, na większości pól wygląda tak, jakby zaraz miał strzelić w kwiat. Jest to taki najgorszy moment, bo jak nam rzepak ucieknie, no to tego plonu nie będzie, więc trzeba mu podać jak najszybciej azot, żeby on po prostu zaczął na nowo sobie pobierać i na nowo zaczął sobie żyć. Drugą sprawą jest to, że no, jak wiecie, nie wiem jak jest w waszych rejonach, ale tutaj na przykład u nas na zachodnim Pomorzu, no co jakiś czas pojawiają się spore opady tej wody i dzięki Bogu tej wody mamy dużo, natomiast no fajnie, gdyby trochę przymroziło, gdyby tam ten -1, chociaż nawet do -5 można powiedzieć, żeby przymroziło, żeby wjechać, nie narobić kolejn, nie zakopać się gdzieś w tym polu, bo no nie sztuką jest wjechać na upartego, bo muszę, tak, bo sąsiad wjechał i ja też już jadę. No zależy na tym, żeby to przy najmniejszych kosztach, przy najmniejszych stratach obsiać, a nie narobić sobie dodatkowych problemów. Także też tak z niecierpliwością czekam jeszcze na jakiś drobny mrozik, może coś przyjdzie, oczywiście nie szalejąc już gdzieś tam do -10, -15, bo przełom lutego i marca czasami potrafi być wredny. Także myślę, że to...
Zaskakujący. Nie wredny.
No, żona mnie poprawia, że musi być zaskakujące, a ja mówię takim słownictwem rolniczym, wredny i nie da się inaczej. <laughs> No, także czekamy sobie po prostu na ten mrozik, może coś przyjdzie, może nie. Najważniejsze, że pada, bo jak prognozują, czeka nas trzeci, słuchajcie, rok z rzędu suszy. Mi się aż w to nie chce wierzyć, to po prostu się w głowie nie mieści, że ta susza po raz kolejny nas dotknie. Gdzieś tam z tyłu głowy nadal mam takie po prostu taką nadzieję, że dobra, pogadajcie sobie, mam nadzieję, że <laughs> będzie inaczej. Ale no niestety, jeżeli ta susza przyjdzie, no to możemy powiedzieć, że mamy dość spory problem, jeżeli chodzi o plonowanie. Więc mamy połowę lutego. Trzeba po prostu też się już zacząć brać do roboty powoli, bo tak można powiedzieć od grudnia do w sumie tej ostatniej soboty to tej roboty za wiele <laughs> nie zrobiliśmy, jeżeli chodzi o nasze gospodarstwo. To był taki okres bardziej opierdzielania się. Natomiast na przyszły tydzień są bardzo ambitne plany z racji tego, że chcemy już zacząć siać owies. Owsa mamy do obsiania około 20, może 25 hektarów.
Żeby ten owies posiać, musimy jeszcze rozrzucić na części działki obornik, który jeszcze mamy w zapasie i dobrze byłoby go tutaj spożytkować. Oczywiście owies będzie tak samo troszeczkę na tej gorszej ziemi, na tej piątej klasie. No z racji tego, że no, tak jak wspomniałem wcześniej, nie mamy pomysłu na tą ziemię, a jak wiadomo, dopłat nie mamy zamiaru uprawiać, tylko chcemy uprawiać coś, żeby urosło. Także będziemy na pewno rozrzucać obornik, na pewno będziemy talerzować go, bo pługa też nie będziemy tutaj stosować, bo no, ta ziemia, którą mamy, jest trochę wredna. Ona potrafi pokazać, że jak wejdziemy z orką na głębokości 18-20 cm, okazuje się, że wyciągamy taką martwicę i no nic nie chce na tym rosnąć. Po prostu gleby te są bardzo ubogie w składniki, więc jak już żeśmy na przełomie ostatnich lat stwierdzili, głęboka talerzówka, najlepiej podwójna talerzówka, żeby te resztki pożniwne, obornik wymieszać maksymalnie i po prostu odsiew zaraz i nie ma tutaj na co więcej czekać. Więc stosujemy to już od kilku lat i to wychodzi na tych gruntach i myślę, że w tym roku też się uda. Także mamy obornik, mamy talerzowanie, do tego dojdzie jeszcze gdzieś włókowanie łąk, które niestety musimy też utrzymywać z racji zapewnienia paszy dla naszych zwierząt, dla krów. No i co? No i w sumie ten marzec będzie taki troszeczkę, w sumie druga połowa marca będzie taka bardziej pracowita. No jeszcze dojdą nawozy, bo nie sialiśmy po pszenicach, po rzepaku, więc kolejna taka robota. No i więc tak to wygląda w naszym gospodarstwie na dzień dzisiejszy. Ja jeszcze się tak chcę krótko odnieść, kończąc ten dzisiejszy odcinek, no w sumie do Was wszystkich, do oglądających, do subskrybentów. Bardzo mnie cieszy fakt, że dostaję dużo pozytywnych komentarzy. Cieszę się, że chcecie nas oglądać, że to jakoś w miarę dobrze wychodzi. A mnie to po prostu mobilizuje. Mobilizuje, bo każdy pozytywny komentarz gdzieś tam sprawia, że człowiek gdzieś się, nie wiem, bardziej uśmiechnie i mówi, kurde, no chyba co jakąś dobrą robotę wykonuje i jest to gdzieś tam zauważalne. Także fajnie, dzięki Wam za to. Oglądajcie mnie dalej, zerkajcie, co tam się dzieje na naszym kanale, <laughs> jak pracujemy. No i co, tak już na koniec, pamiętajcie, żeby zostawić tą łapkę w górze, bo jednak to gdzieś tam potem w tym YouTubie jest tak przetwarzane, że te moje filmy pokazują się jako polecane filmy, czy konkretnie poddane osoby, więc ta oglądalność mi tam wzrasta, więc na każdym poziomie myślę, że każdy tak samo uważa. No a kto jeszcze mnie nie zasubskrybował, zasubskrybujcie kanał. Możecie dać też dzwoneczek, żeby gdzieś tam te powiadomienia ode mnie z kanału dostawać częściej. Jeżeli Wam się ten kanał podoba, no to co, nic innego nie pozostaje do zrobienia, tylko żeby tak uczynić. Także trzymajcie się, na dzisiaj kończę.
Na chwilę jeszcze pokażę żonę. Żona mi tutaj pomacha. Pokaż kciuka w górę. <laughs> A, jeszcze tak na koniec, żona upiekła wczoraj bardzo dobre ciasto karpatkę. Nie wiem, co miała za przepis, ale wyszedł jej naprawdę bombowy. Ale oczywiście nie byłaby sobą, gdyby nie pojechała pochwalić się do mamusi, jak dobrze jej wyszło. Także ma na talerzu jeszcze kawałek, który został. Oczywiście Kubusiowi już nic nie zostało. Muszę łzy otrzeć i liczyć na kolejne ciacho. <laughs> Dobra, nie przedłużam. Dzięki za dzisiejszy odcinek i widzimy się w kolejnym.